Czemu instalacje fotowoltaiczne takie jak te mają sens i czemu najlepsze instalacje, najlepiej zbudowane powinny w ten sposób wyglądać? Dzięki takiemu rozłożeniu możemy mieć pewność, że nasza instalacja fotowoltaiczna będzie działać dużo lepiej. Czemu dużo lepiej? Mimo że nasze uzyski, produkcja naszego prądu w skali cyklu rocznego będzie mniejsza, ponieważ instalacja dziesięć kilowatów nie wyprodukuje dziesięć tysięcy kilowatów, tylko wyprodukuje, dajmy na to, dziewięć tysięcy kilowatów, ale będzie to prąd, który będziemy dużo lepiej zużywać, konsumować w postaci autokonsumpcji, czyli bezpośrednio wyprodukowany prąd przez nasze panele idzie bezpośrednio do naszych odbiorników, telewizorów, komputerów, piekarników, czajników i wszystkich urządzeń elektrycznych, jakie mamy w domu. Dzięki takiemu rozłożeniu nasza produkcja elektryczna przez panele jest praktycznie od wschodu. Tutaj widzicie teraz na wykresie, jak to wygląda i jakie są wartości z normalnej instalacji. Teraz mamy zwykłą, klasyczną instalację ustawioną bezpośrednio na południe. I jak widać, tutaj te uzyski naprawdę nie są rewelacyjne, ponieważ jeżeli w południe mamy bardzo duże uzyski, ale rano oraz wieczorem, późnym popołudniem, no niestety jest to niewielka wartość. A teraz w tym momencie widzicie instalację, która tak naprawdę jest wschód-zachód, czyli tak naprawdę działa i produkuje prąd od samego wschodu słońca do zachodu słońca, czyli tak naprawdę tutaj te poranne godziny oraz popołudniowo-wieczorne godziny dużo lepiej to po prostu będzie sobie działać i cały dzień na przykład możemy liczyć na produkcję, dajmy na to trzy kilowatów od godziny siódmej do godziny dwudziestej. Cały czas mamy trzy kilowatowy, nie mamy tak jak w klasycznej instalacji takiego piku, czyli tej największej produkcji typowo w południe, a rano i wieczorem no niestety jest to bardzo, bardzo niewielka ilość tego prądu. Oczywiście w tych instalacjach wschód-zachód również mamy ten pik, czyli tą największą produkcję w południe, ale to jest najlepsza godzina, żeby z nadmiaru tej energii właśnie po pierwsze doładować nasz magazyn energii, po drugie można jeszcze skorzystać właśnie w wersji takiej, że na przykład ustawiamy sobie boiler do grzania wody użytkowej, aby pracował na przykład od godziny dziesiątej do godziny na przykład trzynastej, czternastej, czyli tu, gdzie mamy tę największą produkcję. Ważne, żeby to było na przykład tak do godziny piętnastej, szesnastej, później już jest mniejsza wartość i na pewno tutaj nie chcemy żadnych dodatkowych źródeł poboru energii elektrycznej, ponieważ wracamy z pracy, mamy godzinę szesnastą, po szesnastej i tutaj najczęściej jest jakieś gotowanie, oświetlenie, często klimatyzacja i tak dalej, aczkolwiek odnośnie klimatyzacji też warto sobie ustawić, żeby pracowała w momencie, gdzie nas nie ma, czyli wracamy do domu i mamy pokój, salon, pokoje, tutaj pół domu czy cały już fajnie schłodzony, jakby tak naprawdę z tego darmowego prądu, który mamy dzięki panelom.
A jeżeli już poruszyliśmy kwestię magazynowania naszej energii w postaci magazynów energii, kolejnym wątkiem, jaki możemy poruszyć, jest dobór takiego magazynu energii. Nie ma potrzeby i konieczności stawiania magazynów energii o pojemności dwudziestu do trzydziestu kilowatogodzin, ponieważ i tak w porze letniej nasz magazyn będzie cały czas naładowany, będzie wręcz możemy powiedzieć przeładowany, a odbiór tak naprawdę będzie tej energii no, stosunkowo niewielki, jeżeli chodzi o okresy letnie. No i oczywiście w przeciwieństwie nasze magazyny energii w systemie zimowym będą cały czas rozładowane, ponieważ tutaj produkcja z instalacji jest na tyle niewielka, że po prostu będzie problem z doładowaniem takiego magazynu w pełni, może gdzieś tam w kilku procentach się doładuje i to będzie tyle, po prostu nie będziemy w stanie doładować naszego magazynu. Jaka pojemność magazynu będzie najlepsza? Myślę, że to, co będzie najlepiej tutaj dotowane, czyli pięćdziesiąt procent dotacji na takie magazyny. No i oczywiście pojemność dobrana indywidualnie, ale najczęściej na takich domkach jednorodzinnych jest to gdzieś tam magazyn siedem kilowatów, dziesięć kilowatów. To jest już naprawdę bardzo zadowalająca wartość, nawet przy założeniu, że mamy więcej członków rodziny i ten pobór po tych godzinach popołudniowych oraz bardzo porannych jest naprawdę już wystarczająca wielkość. A jak możesz to sam dla siebie sprawdzić? Wystarczy tak naprawdę w okresie letnim, jeżeli masz już instalację fotowoltaiczną, albo nawet jeżeli gdy nie masz instalacji fotowoltaicznej, wystarczy sprawdzić, jaki masz pobór energii elektrycznej od godziny tak naprawdę dziewiętnastej, dwudziestej do godziny około siódmej. I taka wartość, jaką pobierasz, to jest wartość, jaki magazyn energii byłby potrzebny dla Ciebie na chwilę obecną. Oczywiście magazyn delikatnie będzie tracił swoje właściwości. No i niestety, znając tutaj życie, najczęściej klienci po zainstalowaniu magazynu energii jednak pobieramy tego prądu więcej. Po prostu mamy ten komfort, że, że faktycznie jest on już tani, a na pewno dużo, dużo tańszy, więc bez problemu sobie korzystamy w większych ilościach, więc delikatny zapas w doborze magazynu energii jak najbardziej jest zalecany. Dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie tego filmu. Zapraszam Cię do kontaktu z naszą firmą, jeżeli jesteś zainteresowany fotowoltaiką, z dotacją, z magazynem energii bądź pompą ciepła. Oraz obejrzyj nasze inne materiały, gdzie prezentujemy wiele, wiele innych naszych realizacji i inwestycji, które w międzyczasie widziałeś tutaj na przebitkach.